Cześć, nazywam się Karolina Szczepaniak. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku podejmuję się próby przepłynięcia całego Morza Bałtyckiego jako pierwsza kobieta na świecie. A przy okazji dziesiątego do dwunastego lutego będziecie mogli zobaczyć mnie ustanawiającą nowy rekord Guinnessa na pływaniu, e, podczas czterdziestu ośmiu godzin. Jak mnie każdy metr przybliżać będzie podczas płynięcia Bałtyku do realizacji tego celu, tak samo i każda wasza złotówka przybliża tych młodych wojowników do tego, by otrzymali rehabilitację i na końcu piękne protezy umożliwiające im korzystanie z życia więcej niż mogą teraz.